Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Blitz Mobilnie. Zapraszam na drugą część filmu o zmianach w balansie czołgów, a tym razem przedstawię czołgi, które zostały wzmocnione. W poprzednim filmie omówiłem nerfy czołgów, więc na końcu tego odcinka dam odnośnik, także będzie można nadrobić, jeśli ktoś jeszcze nie widział. A dziś zajmiemy się buffami, bo tu też było sporo zmian i tym razem informacje są znacznie bardziej pozytywne. Na szybko tylko informacja o wrześniowej przepustce bojowej, bo w tym miesiącu czołg jest naprawdę warty uwagi. Otóż jest opcja, żeby kupić Battle Passa Premium za 9 zł z groszami. W sklepie AppGallery znajdziemy kupon zniżkowy na 10 zł, także naprawdę warto przemyśleć zakup, no bo oprócz czołgu otrzymamy oczywiście mnóstwo złota, kredytów, wolnego doświadczenia, skórek, boosterów i tak dalej. Jak za taką cenę moim zdaniem wyjątkowo się opłaca. Link do odebrania kuponu, no oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Przed Wami pierwszy czołg, który ze średniaka stał się koksem. Radziecki niszczyciel obiekt 263 jest teraz naprawdę bardzo grywalny. Zwiększony został przede wszystkim jego pancerz za jarzmem, czyli największy weak spot aż o 70 mm. Oprócz tego ma grubsze boki, 100 HP więcej i znacznie lepsze przyspieszenie. Niestety rozrzut działa będzie teraz wyraźnie większy, także zaleca się grać w miarę agresywnie i raczej na bliskim dystansie. Śmiało można powiedzieć, że jedna z najrzadziej grindowanych linii ma teraz sens, bo 10. tier jest naprawdę w porządku. Linia jednak do zbyt przyjemnych nie należy, głównie przez słaby pancerz i słabe opuszczanie armaty. Minimalnie poprawił się pancerz niektórych radzieckich TD-ków i czołgów średnich. Mam tu na myśli praktycznie całą linię do obiektu 268, a także kadłub T62A i T54. Nie są to jakieś bardzo duże zmiany, bo pancerz na tych czołgach poprawił się tylko o około 4-5%, no ale biorąc pod uwagę pochylenie pancerza, może się to okazać nawet przydatne. Poprawie uległy też parametry kilku czołgów z drzewka amerykańskiego. Pociski standardowe w M60 i M48 Patton przebiją teraz 5 mm pancerza więcej, a uszkodzenia na minutę wzrosły o 270, także całkiem sporo. Pancerz obu czołgów poprawił się też o kilka milimetrów zarówno na kadłubie, jak i na wieży. Kolejny poprawiony Amerykaniec to E4. Nie jest to co prawda buff, który by jakoś odmienił ten czołg, no ale na pewno będzie grało się znacznie przyjemniej. Wieża obraca się o 25% szybciej i można to naprawdę odczuć grając tym TD-kiem. Co więcej, rozrzut przy obrocie wieży spadł również o 1/4. Nie bez znaczenia jest też poprawa pancerza. Przód wieży zyskał prawie 30 dodatkowych milimetrów, a właz dowódcy, mimo że nadal przebijalny, to będzie teraz radził sobie znacznie lepiej.
Oprócz tego jest kilka czołgów z lekkim buffem do pancerza. Z ważniejszych pojazdów można wymienić T-34 i Super Persa, T-29, Pershinga i Pattona na tierze 9. Przejdźmy sobie do drzewka niemieckiego. Mamy tutaj kolejną świetną wiadomość, czyli ogromne wzmocnienie czołgu E50M. Mam teraz dziwne wrażenie, że WG ogląda moje filmy, bo nie tak dawno temu robiłem ranking czołgów średnich 10 tieru i czołgi E50M oraz wcześniej wspomniany Patton zajęły tam dwa ostatnie miejsca, no a teraz otrzymały sporego buffa. Dla mnie bomba. E50M ma teraz znacznie lepszą mobilność, poprawiono po prostu opory gruntu o około 30%, co jednocześnie podniosło rzeczywisty stosunek mocy do masy i teraz ten met naprawdę daje radę. Właśnie mobilność to była pięta achillesowa tego czołgu, bo po prostu ciężko było wypełniać zadania czołgu średniego z tak słabym przyspieszeniem. Taranowanie lżejszych czołgów jest teraz jeszcze przyjemniejsze, więc jeśli ktoś szuka solidnej linii czołgów średnich z fajną dyszką, no to jak najbardziej polecam. Co więcej, polepszyło się przeładowanie działa i teraz po założeniu wszystkich perków możemy wycisnąć ponad 3300 DPM-u, więc jak najbardziej na plus. No ale to jeszcze nie wszystko. Poprawił się też jego pancerz, zarówno wieży, jak i nadwozia. Nie jest to może potężne wzmocnienie, ale E50M już przed buffem mógł pochwalić się grubymi blachami, jak na czołg średni oczywiście. Przyrost kilku procent pancerza dotyczy również około 50 innych czołgów z drzewka niemieckiego. Na pewno wypada wymienić niższe tiery w linii do E50M, Jagdtigera, E75 i VK4502B na tierze 9. Oprócz tego Tiger 2, Jagdpanther 2 i VK4502A na tierze 8, a także sporo innych czołgów na tierach niższych. Z czołgów premium wypada wymienić Kampfpanzer 70, Jagdtiger 8.8, Löwe, Panther M10 oraz Panzer 4S. Stosunkowo najwięcej pancerza otrzymała szóstotierowa VK3601H, która na pewno powinna stać się obiektem zainteresowania osób grających turnieje na tierach niższych. Czołgów nacji brytyjskiej buffy również nie ominęły. Mamy tu przede wszystkim wzrost prędkości dla FV4202, ale warto tutaj dodać, że nie jest to wzrost dynamiki jazdy czy przyspieszenia. Chodzi tu wyłącznie o wzrost prędkości maksymalnej o 10 km na godzinę. No przyda się to głównie na początku bitwy oraz po ewentualnym przepchnięciu flanki. Tier niżej, czyli Centurion 7.1, również dostał podobnego buffa do prędkości maksymalnej o 10 km na godzinę. Ostatni Tedek w linii, czyli FV4005, otrzymał sekundę mniej do przeładowania magazynka, więc lekko zwiększył mu się DPM. Czołgi ciężkie na tierach 9 i 10 oraz FV215B 183 zwany pieszczotliwie Godzillą otrzymały buffa do pancerza na podobnych zasadach jak czołgi we wcześniej wymienionych drzewkach.
Dziesiątotierowy niszczyciel nacji chińskiej również został fajnie poprawiony, ulepszone zostały przede wszystkim mobilność oraz pancerz. W obu przypadkach jest znacznie lepiej niż było, ale mimo wszystko ja bym poszedł nieco dalej z ulepszeniami i zrównał mobilność przynajmniej z obiektem 268. Linia była raczej bardzo rzadko grindowana i mam nadzieję, że trochę teraz się to zmieni, bo mamy w tej linii naprawdę ciekawe maszynki. Lekkiej poprawie w nacji chińskiej uległ też pancerz praktycznie wszystkich czołgów średnich i ciężkich. Tak jak u poprzedników, pancerz zyskał jednak tylko kilka milimetrów. Drzewko europejskie nie doświadczyło rebalansu oprócz testowanego 60 TP, ale temat ten omawiałem już na ostatnim Blitz News. Na dziś to wszystko, dzięki za aktywność w poprzednich filmach i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i powodzenia na polu bitwy.